Okay guys, welcome to zgrupowanie. Przed nami Euro. My assistant Joe wysłał wam powołania. Any pytania?
Czemu nie ma Grosickiego?
Nie znam. Joe, show taktyka. Bas, gramy ustawieniem 1-3-2-2-2-1. Tak zwanym Dick Attack. Joe, give me szczegóły. Bas, obrońcy będą biegać w kółko, pomocnicy będą twardzi i podawać do przodu. A tam Lewandowski wystrzeli. Wow, Joe, zajebista taktyka. Lewy, co ty na to?
Ich habe ein kleines Hündchen und eine große teure Uhr.
Joe, po jakiemu to? Bas, on po niemiecku. Inaczej już nie umie. Okej, lewy, wunderbar. You are nasz kapitan. No hendejo, no kaput. Buongiorno, panowie, mi scusi. Ważny komunikat jest. Przed pierwszym meczem, mamma mia, hymn zaśpiewa pani Górniak.
Dzień dobry. Ja zaśpiewam hymn. Już się nauczyłam. O, tak idzie. Jeszcze Polska nie...
Ale to samo się kopło.
Okej, guys, teraz nowy członek of our team. Masażystka Ania. She is zajebista.
Boss, a da radę wszystkich nas gdzieś tam wymasować?
Klik, gangbang nie jest jej obcy.
Ronaldo ist ein Hure.
Aha, okej, any kontuzje.
Mnie jajo boli.
Joe, what is jajo? A ball. What, jajo? Bas, w miejsce Krychowiaka postawimy wór z pyrami. Nikt nie zauważy. Wow, Joe, amazing pomysł. You got web on kark. Okay, and now relax time. Występ komika. Co robi baba w kiosku? Jest ciągle w ruchu. Ha, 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 very śmieszne. And now, dla nas specjalnie, Star of the wieczór, Song na Euro, Zenek Kartoniuk. Hej, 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 Song na Euro. Raz, dwa, trzy! Krzyżyk, skarpa, sandał, to jest wzór Polaka. My lubimy gnoić Świątek i Owsiaka. Mamy jednak koksa, który wierzy w siebie. Zapierdoli bramkę, zrobi to dla ciebie. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola. Wszyscy wpierdalamy lody od Karola. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola. Kibicują wszyscy, nawet była żona. Wywieź flagę kraju sobie na balkonie. Borek i Szpakowski już na mikrofonie. Pierwszy mecz otwarcia, drugi już o wszystko. Trzeci mecz o honor, odpadamy szybko. Piwo, precle, ciastka, podwójne paluszki. Znowu coś spierdolił dostawca kablówki. Zaraz mecz się zacznie, będzie głośno w domu. Żona już sąsiadem wali po kryjomu. Pol, Pol, Polska, Polska, kurwa gola. Wszyscy wpierdalamy Lody od Karola. Pol, Pol, Polska, Polska kurwa gola. Kibicują wszyscy, nawet była żona. Pol, Pol, Polska, Polska kurwa gola. Wszyscy wpierdalamy lody od Karola. Pol, Pol, Polska, Polska kurwa gola.
Oh my kurwa god. Jesteśmy zgubieni.
Raz, dwa, trzy! Krzyżyk, skarpa, sandał to jest wzór Polaka. My lubimy gnoić Świątek i Owsiaka. Mamy jednak koksa, który wierzy w siebie. Zapierdoli bramkę, zrobi to dla ciebie. Pol, Pol, Polska, Polska kurwa gola.